Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Faraon. Ludzie cię kochają. No, cieszę się bardzo. <laughs> Dobra, czym się teraz zajmiemy? O... Przede wszystkim to postarałbym się osiągnąć jak największą liczbę ludności. A kultura, tak? Za mało domów ma dostęp do dentysty. Czyli musimy więcej dentystów zrobić po prostu. No dobrze. O, w mieście Baki! Tam była coś mowa w tym, w opisie misji, że to jest szczególnie ważne miasto, które trzeba zdobyć. Dobra, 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 to zaraz tam wyślemy. Tu pawilon się nie zmieści oczywiście. To estrada chociaż. Dentystów teraz robimy. O. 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 Dobra, może być. Co teraz? Czy coś jeszcze muszę zrobić? Za mało domów ma dostęp do kostnic. No tkalni też nie mogę zrobić. Dobra, zróbmy taki ogólny magazyn na pierdoły. Czy pierdoły? No to nie są pierdoły, ale taki ogólny magazyn. Tak tu. Niech na razie będzie płótno i garnuszki. Może będziemy będziemy sprzeda- kupować te garnuszki. Aha, musimy otworzyć trakt. O! Oni nas sprzedadzą. I to, i to. To to nie. Buchen nam od nas kupi, to też nie. Mennefer nam sprzeda garnki. Dobra, do wodnego to. Importujmy do Pół magazynu, tysiąc sześćset. Płótno też tysiąc sześćset. Dobra. No i jak już nasze domki się rozwiną poprzez tą ceramikę, to pomyślimy, czy aby nie kupować potem piwa. Mamy browar, to możemy kupować jęczmień, będzie taniej, prawda? Myślę, że jak najbardziej tak można zrobić. <coughs> Super, żyzne farmy. To jest piękne. Tu szałas taki się zrobił. Jedzonko mają, a biedny. Dobra, tkalnia, a czy jubilerów potrzebujemy więcej? Bo widzę, że tu produkcja idzie szybciej niż, niż tworzenie. E, dobra, jak tam ten? Morskie dobaki. No to wysyłamy. Zróbmy jeszcze tutaj ten wojenny jeden i tutaj, o. I będzie wszystko. Hmm. Dobra, zbiory poszły. O! Będzie tak na razie. Musi tak być. Inaczej nie zrobię. No niestety handel drogą morską ma to do siebie, że no długo trwa. No jak ma się tylko jeden dok, no nie? A więcej doków tu już nie jestem w stanie zrobić. Co on teraz robi?
Chętnie zobaczyłbym jakieś ciekawe miejsca w tym mieście. Chętnie zobaczył.
Uwielbiam załatwiać inter... Uwielbiam załatwiać interesy. Nie mogę się doczekać, aby wymienić moje towary.
Dobra, no to następny statek to jest ten z płótnem i z ceramiką. Chociaż tyle. Set jest apatyczny, a dopiero co miał robiony festiwal. Więc nie rozumiem gościa.
Może więcej bazarów zrobimy? Plac, o. I tak, tu bazar. Jeszcze może tutaj bazar. Tu bazaru nie ma. O, szybko ten festiwal. Tu już mi się nie zmieści niestety. Chociaż... No nie, nie zmieści mi się. O, tu się bazar zmieści. Pięknie. Może być. O, ludzie do pracy potrzebni.
Czekamy na ładunek, który ma być dostarczony na nasz statek.
No dobra, możesz już odjechać chyba, nie? Bo blokujesz nam tutaj tok, gościu. O, tu już działa, super. Tutaj zrobimy blokadę. Błogosławieństwo wyjątkowo obfitego wylewu. Super. No, odpłynął wreszcie.
Co za wspaniała podróż!
Kupił tysiąc sto tych dóbr luksusowych i poszedł. Dobra. No. Sprzedali nam teraz. To ja kostnicę potrzebuję zrobić, no nie? Jedną. Drugą. Trzecią. Czwartą. Tu może piątą. Tu szóstą. No i zobaczymy. Znowu podwójny zbiór. No i pięknie. Podwójne zbiory zawsze cieszą. O. Niech będzie tak. Ile nam brakuje ludzi? O, niedużo w tej rozrywce. Armia nubijska nas atakuje. Za sześć miesięcy, tak? No spoko. Jesteśmy gotowi raczej.
O, Ra dawno nie miał festiwalu, to zróbmy festiwal dla Ra tym razem. Ludzie traktują cię jak Boga. No cieszę się, no. Miło mi. Dobra, kostnice działają i kultura wzrosła do góry. Mam za mało szkół w mieście. Potrzebne są szkoły, a zatem będę musiał również papirus kupować, no. No co ja zrobię? O, tu się rozwinęły domy. No i pięknie. Mały posąg. Żeby jeszcze bardziej ten dom tu urósł. Triumf! Yeah! Subcio. Nie, na razie tu nic nie zrobi. Aha, nie ma garnków. Ja bym tu zrobił lekarza im w ogóle jeszcze, o. O, jakiś statek. Aha, to wracają chyba z bitwy po prostu. Podwójny zbiór. No ludzie, drodzy, ale będzie tych zbiorów. Tylko czy ciekawe, czy ja potrzebuję zbudować jeszcze spichlerz, czy, czy mi wystarczy miejsca? A zbuduję może jednego spichlerza. O tu, centralnie. O. Wspaniały faraonie, ponieważ twoje oddziały wojskowe pomogły odnieść zwycięstwo pod Baki, Egipt zdobył renomowane miasto Baki, rozszerzając nasze wpływy jeszcze dalej. No i super.
No i cieszę się bardzo. Ten, co kupił.
Co za wspaniała podróż!
O, spoko. To co, robimy jeszcze jeden fort piechoty. Tak tutaj może, co? Czy tu? <laughs> Jak mi stąd przyjdą, to się, się zdziwię. No, no dobra, zróbmy tu. Za miesiąc nas zaatakują Nubijczycy. Dobra. Jaki wylew, super, znowu. Cieszy mnie to ogromnie.
Chętnie zobaczyłbym jakieś ciekawe miejsca w tym mieście, zanim mój statek zostanie rozładowany.
Hmm. U, statki. Co wy robicie? No super, po prostu Jesus fuck us. Co te statki? One są zbagowane. Ja nie rozumiem. To było dziwne. No przyszli, rozwalili mi pół miasta i poszli. Nie ogarniam. Co tu było? Poborca podatkowy. Co tu było?
To, to był ten. Estrada. A tu? Bazar. Super. To jeszcze pewnie ten, gdzie dużo garnków było, nie? O matko, trzeba ich odesłać, ale po prostu... Masakra. Ile nam brakuje ludzi? Paru. O, o groch ma być, dokładnie. O jeju, jeju. Co to za ten płótno? Tyle tego płótna, co to? No dobra, no. Niech się trochę pozbiera, a potem do kostnic pójdzie i będzie. No, domki się podnoszą, elegancko. Subcio. Jęczmień, piwo. Aha, muszę otworzyć. On nam sprzeda w końcu te piaskowce. Baki. No wreszcie. Nefer nam sprzeda garnki. I jeszcze chciałem jęczmień. Też do wodnego, no ludzie. Browary.
Dobra. Okej. O, a tu teraz domy spadły. Ceramika się skończyła, tak? Niedobrze. Co, jakieś osiedle by się przydało zbudować, tak? Tylko gdzie? Tu już jest ciasno jak nie wiem. Takie coś. Nie, tu czy... O, podwójna cena. Super. A, zrobimy takie niekonwencjonalne rozwiązania jakieś. Żeby tu było dużo tych domów. O! I super. Świetnie, dobra, świątynię. Ozyrysa. A ten to zniszczył na razie. I teraz tak, architekta przeniósłbym tu. A tego dentystę bym przeniósł tu. O! I tu świątynię Ra. I tu świątynię Seta, bo on się pewnie będzie zaraz rzucał, że, że nie ma świątyni.
O. Połączmy tutaj. Pawilon oczywiście musi być. Apteka, dentysta, strażak i policjant, bo tu jest teraz duże na, narąbanie domów, to żeby o, było tak. Spoko. Dobra, jak tam bezrobocie? jeden procent. Może być. O, okej. Gdzie jest ten statek? Halo. Ja go nie wysłałem, no matko. Nie no, nie zmieści się tu niestety. Szkoda. Sześć miesięcy do ataku. No dobra, no. Przywożą na ten piaskowiec, ale to pewnie potrwa i potrwa, no nie? pięć procent, dużo. A w ogóle co, piwa jeszcze nie dostaliśmy? Nie gadaj. Jeszcze piwa nie mamy. No, poszły troszkę do góry domki. W ogóle ile mamy kasy? dwadzieścia dwa tysiące prawie. pięć tysięcy ludzi. Dobrze. Spodziewany wylew będzie najwyżej przeciętny. No set, wiedziałem, że będzie obrażony w końcu. Wiedziałem o tym. Specjalne komendy, tylko piaskowiec, okej.
No tak, za mało szkół w mieście. Ja tu już nie mam gdzie tej szkoły wcisnąć. Nie, no dobra. Gdzieś tam mam, ale to... O matko, no dziewięć, jakie bezrobocie duże. Co to? Nie ma garnków? Nie gadajcie, że nikt nie ma garnków. No tu mają garnki. Jak tam kostnica? Dobra, płótno najwyżej czterysta niech będzie. Żeby tylko było zaspokojenie zapotrzebowania w tych kostnicach i będzie git. A ja miałem zburzyć parę kopalni z tym granatami. Kurczę. Znaczy, dobre jest to, że mamy tak dużo żywności, no mi nie brakuje, no nie? Ale teraz z kolei muszę robić więcej spichlerzy, a ja tu już nie mam miejsca, gdzie, gdzie w ogóle jakie budynki stawiać. No murów za bardzo burzyć nie chcę. Mógłbym niby tu przesunąć te mury trochę, no ale... Za miesiąc. No dobra. To tą walkę sobie zawalczymy już w przyszłym odcinku w takim razie, żeby nie przedłużać. Mamy taką obronę, że sobie spokojnie damy radę. A póki co wielkie dzięki Wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.